Hej wszystkim, Klaudia Surprise Guzy. Dzisiaj pora na babeczki z cukinią. Taka bardziej fit wersja. Zapraszam. To robimy babeczki z cukinią. Potrzebujemy do tego formę na 12 babeczek albo takie pojedyncze papilotki. Do tego cukinia, której potrzeba nam 200 gramów, mniej więcej takiej wielkości. Ścieramy ją na tarce. No i na początek wrzucamy właśnie te 200 gramów tutaj nieodciśniętej cukinii do naszego pojemnika albo miski. Do tego pozostałe mokre składniki, czyli 2 jajka. O, jedno, drugie. Do tego, co jeszcze? Olej. To oleju potrzeba nam 100 ml na te 14 sztuk. O. Potem jeszcze mleko, też ogrzane do temperatury pokojowej, najlepiej żeby było. No i mleka potrzeba tutaj też tak ze 100 ml. No i jeszcze zanim będziemy miksować, to dorzucimy cukier 300 gramów, czyli mamy szklaneczkę i jeszcze trochę z następnej szklanki, bo jedna szklanka ma 220 gramów lub dwa razy mniej wystarczy dodać stevii, czyli słodzika bez kalorii. I taką mieszaninę będziemy teraz miksować. A w międzyczasie, zanim zaczniemy miksować, nagrzewamy piekarnik do 175 stopni. Dorzucamy do tego suche składniki, czyli mąki pszennej 200 gramów. O, proszę bardzo. I do tego jeszcze proszek do pieczenia. Proszku nam wystarczy tutaj dwie łyżeczki albo jedna łyżka, jak kto woli. I znowu mieszamy, ale tylko do połączenia się składników. Przelewamy masę do naszych foremek. Mogą być albo pojedyncze papilotki, albo cała taka duża forma. No i co? I wkładamy do piekarnika nagrzanego już do 175 stopni na jakieś mniej więcej pół godzinki, 25 minut może wystarczy z termoobiegiem. Trzeba sprawdzić, czy te babeczki już są w miarę suche, czy mają dobrą konsystencję.
Babeczki gotowe. Jak ktoś chce, można dodać jakieś nadzienie. Pierwszego dnia są chrupiące, no a w następne, no to dobrze jest już wtedy trzymać w pojemniku, jeżeli mają na więcej dni nam starczyć, żeby były bardziej świeże, chociaż wtedy będą też i bardziej miękkie. A może warto zjeść od razu wszystkie pierwszego dnia?